Słabi mężczyźni mają kochanki, silni mają szczęśliwe rodziny. Jak to z tym jest? Prawda czy fałsz? To zdanie, z którym się spotkałam ostatnio, dało mi kolejny temat do nagrania. Stwierdzenie to może być interpretowane na wiele sposobów. Zawiera założenia dotyczące charakteru i wartości mężczyzn, a także ich relacji. Poniżej przedstawię moje refleksje i kilka rozwinięć tego tematu, biorąc pod uwagę różne aspekty. Zachęcam Cię do spojrzenia na ten temat i wypowiedzenia się pod tym filmem. Jak to jest z tym silni i słabi? Na początek przyjrzę się kwestii siły charakteru i odpowiedzialności. Ci tak zwani słabi mężczyźni mogą szukać kochanek, ponieważ nie są w stanie poradzić sobie z trudnościami i wyzwaniami w swoich związkach. Zamiast stawić czoła problemom i próbować je rozwiązać, uciekają się do łatwiejszych rozwiązań, które dają im chwilowe zadowolenie i zapomnienie. Często brakuje im samokontroli i odpowiedzialności, co sprawia, że poszukują natychmiastowej gratyfikacji poza związkiem. Często kładą większy nacisk na własne potrzeby i pragnienia niż na wspólne dobro. W rezultacie ich relacje są niestabilne i oparte na egoistycznych pobudkach. Brak silnych wartości moralnych jest kolejnym czynnikiem, który prowadzi do decyzji krzywdzących innych i prowadzących do niewierności. Może to być brak zdolności do empatii i zrozumienia, co prowadzi do niezdolności w budowaniu głębokich i satysfakcjonujących relacji. Niewierność może być również próbą zaspokojenia niezrealizowanych potrzeb emocjonalnych wynikających z braku umiejętności komunikacji i rozwiązywania konfliktów.
Może to być również brak satysfakcji w swoim życiu osobistym i zawodowym, co prowadzi do poszukiwania właśnie tej satysfakcji gdzie indziej. Niewierność może być także próbą ucieczki od poczucia niepowodzenia lub frustracji. Można dodać również brak samorealizacji i niską samoocenę. Często jest to także społeczny i kulturowy nacisk, który promuje niewierność jako oznakę męskości lub sukcesu. Spowodowane jest to zazwyczaj brakiem pewności siebie i potrzebą potwierdzenia własnej wartości poprzez zdobywanie uwagi i akceptacji innych kobiet. Często jest to również poczucie braku wsparcia i partnerstwa w związku, co prowadzi do izolacji emocjonalnej i poszukiwania wsparcia gdzie indziej. Panowie często czują się osamotnieni i niezrozumiani. Jednak jest jeszcze druga strona. Są mężczyźni i jest ich wielu, którzy potrafią budować i utrzymywać szczęśliwe rodziny, szczęśliwe relacje, ponieważ są odpowiedzialni, lojalni i zaangażowani. Zamiast szukać zewnętrznych źródeł satysfakcji, inwestują czas i energię w budowanie silnych i zdrowych więzi. Mają doskonałą zdolność radzenia sobie z problemami i konfliktami w sposób konstruktywny, co przyczynia się do stabilności i szczęścia w relacjach. Silni mężczyźni kierują się silnym systemem wartości, który priorytetowo traktuje uczciwość i troskę o dobro innych. Dzięki temu ich relacje są stabilne i zdrowe. Opierają się na wartościach takich jak zaufanie, szacunek, wzajemne wsparcie. Często posiadają wysoką inteligencję emocjonalną, dzięki czemu lepiej rozumią i reagują na potrzeby emocjonalne swoich partnerek, a efektywna komunikacja i rozwiązywanie problemów przekłada się na zdrową dynamikę w związku. Tacy panowie znajdują zazwyczaj satysfakcję w różnych aspektach swojego życia, takich jak praca, relacje rodzinne, dążenie do osobistego rozwoju i realizacji, co pomaga im zachować równowagę i unikać pokus.
Silni mężczyźni odporni są na destrukcyjne wpływy społeczne i kulturowe, stawiając na pierwszym miejscu wartość rodziny czy związku i dbają o jego dobro. Mają świadomość, że prawdziwa siła polega na budowaniu trwałych i szczęśliwych relacji, a nie na zewnętrznych dowodach męskości. Z lekkością potrafią oprzeć się naciskom społecznym i kierując się własnymi wartościami, co pozwala im tworzyć zdrowe i stabilne relacje. Panowie ci starają się być wsparciem dla swoich partnerek i oczekują tego w zamian, doceniając wartość wsparcia. Ich relacje są oparte na wzajemnym szacunku i zrozumieniu, co pozwala na wspólne pokonywanie trudności i cieszenie się sukcesami. Moi synowie są przykładem silnych mężczyzn. Patrząc na ich mądrość i dużą świadomość, jestem dumna z ich siły i myślę, że sama mogę uczyć się od nich. To, jak dbają o dobro swojej rodziny i partnerek z wielkim szacunkiem i miłością, pokazuje mi na każdym kroku, że jedyne, czego potrzebujemy, to po prostu chcieć. Sumując stwierdzenie, słabi mężczyźni mają kochanki, silni, szczęśliwe rodziny, podkreśla różnicę w podejściu do życia i relacji między mężczyznami, którzy podejmują odpowiedzialne decyzje, a tymi, którzy szukają łatwych rozwiązań. Silni mężczyźni to ci, którzy potrafią budować trwałe, szczęśliwe związki oparte na zaufaniu, lojalności, szacunku, wspólnym wsparciu, podczas gdy słabi mężczyźni mogą uciekać się do niewierności jako ucieczki od problemów i odpowiedzialności. Silny mężczyzna to dorosły mężczyzna, który bierze pełną odpowiedzialność za swoje czyny. Na pewno nie jest nim dziecko, które wciąż odbija żale za błędy rodziców. Jedno jest pewne, nigdy nie jest za późno, by dorosnąć. To samo dotyczy także nas, kobiet. Wbrew całemu hejtowi w kierunku panów, robimy, kobiety, to samo, gubiąc po drodze szacunek do siebie.
Na koniec powiem jeszcze, że każdy partner na trwałe zapisuje się w naszym życiu. Warto wybierać świadomie, gdyż każdy dotyk, nawet spojrzenie przekracza nasze zdolności pojmowania, łącząc nas z drugą osobą w pewien rodzaj biologiczno-duchowo-energetycznego połączenia. Do dobrego związku potrzebna jest para emocjonalnie dojrzałych ludzi. Przyciągasz do siebie to, czym emanujesz. Jakie jest Twoje doświadczenie w tym temacie? Podziel się w komentarzu. I na koniec jeszcze dla tych, którzy tak bardzo interesują się moim życiem i statusem cywilnym, a nie mają odwagi zapytać. Dla całej rzekomej rodziny i przyjaciół. Zajmijcie się swoim życiem. Ja mam się cudownie. Jestem zakochana w życiu. Rozwiodłam się ze smutkiem. Wyszłam za szczęście i jestem kochanką radości. A od czasu do czasu całuję się z szaleństwem. Pozdrawiam serdecznie, a może i nie. Miejcie cudowny czas.